Dzień dobry. Po dłuższej przerwie zapraszam na kolejny 103. odcinek Ekspresu Międzychodzkiego. Oliwia Witt, zaczynamy. Wybory do Europarlamentu już za nami. Jak rozłożyły się głosy w naszym powiecie?
Wybory do Europarlamentu za nami. Frekwencja w całym kraju przekroczyła 45%. Jak było w powiecie międzychodzkim? W powiecie frekwencja nie przekroczyła 40%. Ze wszystkich gmin najlepiej wypadła gmina Międzychód. Blisko 41% uprawnionych do głosowania wybrało się do urn. Jeśli chodzi o wyniki głosowania na poszczególne listy, w powiecie bez zaskoczenia wygrała Koalicja Europejska z blisko 49% głosów. Za nią kolejno PiS 36%, Wiosna ponad 6%, dalej Konfederacja, Kukiz i Lewica. Spośród wszystkich gmin naszego powiatu jedynie w Chrzypsku Wielkim zwyciężyło Prawo i Sprawiedliwość. Pozostałe gminy z wyraźną przewagą głosowały na kandydatów z listy numer 3. W powiecie i poszczególnych gminach zwyciężył Jakub Rutnicki, w sumie zdobywając 2317 głosów. Mimo sukcesu w naszym powiecie nie dostał się do Europarlamentu. Drugie nazwisko z największą liczbą głosów wśród międzychodzkich wyborców to Ewa Kopacz. Za nią Zdzisław Krasnodębski z Prawa i Sprawiedliwości, dalej Leszek Miller, Marcin Porzucek, Angelika Możdżanowska, Joanna Lichocka, Sylwia Spurek, Piotr Liroy-Marzec i Marek Jurek. Mandaty europosła z Wielkopolski otrzymali Zdzisław Krasnodębski i Angelika Możdżanowska z Prawa i Sprawiedliwości, Ewa Kopacz i Leszek Miller z Koalicji Europejskiej oraz Sylwia Spurek z Partii Wiosna.
W minioną sobotę byliśmy z kamerą nad Jeziorem Miejskim, gdzie odbył się kolejny event charytatywny.
Międzychód po raz kolejny pokazał, że lubi pomagać. Tym razem środki zbierano na Wojtusia.
Dzisiaj zebraliśmy się po raz kolejny na evencie. Tym razem zbieramy środki finansowe dla Wojtusia. To jest dziecko, które mieszka na co dzień w Międzyrzeczu. Fundacja Olandia zwróciła się do nas z prośbą o pozbieranie pieniążków, ponieważ dziecko może mieć operację w Stanach Zjednoczonych i lekarz, który podejmie się operacji, powiedział, że dziecko wróci całe i zdrowe do domu.
A co do tego, ile osób było, to znaczy dzisiaj około 50 osób, no nie, powiem tak, trochę jest osób na triatlonie w Sierakowie, w Raduszu i dlatego być może nasza frekwencja dzisiaj, ale wierzymy w to, że środki zostały dosyć duże włożone w te puszki, ponieważ, co chciałbym zaznaczyć również, jedna z naszych koleżanek zbierała również dla Wojtusia właśnie wśród osób w Raduszu.
Stowarzyszenie Aktywny Międzychód zbiórkę może zaliczyć do udanych, ponieważ mimo niedogodności i nieco niższej niż zwykle frekwencji, w puszkach znalazło się 1332 zł i 92 grosze. Wszystkim aktywnym darczyńcom dziękujemy za postawę. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Oliwia i Kinga.
Byliśmy również na 8. ogólnopolskim turnieju koszykówki chłopców o Puchar Krainy Stu Jezior, który odbył się w Międzychodzie.
W tej ósmej edycji turnieju o Puchar Krainy Stu Jezior bierze sześć drużyn udział. Oprócz naszej drużyny, czyli UKS Mikst Międzychód, są to drużyny z Zgorzelca, z Łowicza, ze Szczawna Zdrój, z Warszawy, no i z Kruszwicy. Poziom jest bardzo wyrównany. O tym już sam fakt, że w wczorajszych dwóch meczach pierwszy mecz wygraliśmy różnicą jednego punktu i to po końcowej syrenie, a drugi mecz różnicą 2 punktów. No i to również w dramatycznych okolicznościach w ostatnich sekundach meczu. No dzisiaj mieliśmy potknięcie, ale to jest chyba drużyna z Szczawna Zdrój jest tutaj liderem i prawdopodobnie najlepszą drużyną tego turnieju. Zobaczymy, jak to się dalej rozstrzygnie, ale na ten moment myślę, że są najsilniejsi. Ja myślę, że tutaj jest sporo utalentowanych koszykarzy. Wszystko zależy od ich ciężkiej pracy, od tego, jak będą podchodzić, z jakim zaangażowaniem do treningów i jaką ścieżkę obiorą. Myślę, że naprawdę sporo, sporo tutaj talentu jest na tym turnieju, zebrało się. Również w naszej drużynie są fajni, utalentowani chłopacy, więc trzymamy kciuki za ich rozwój.
Zwycięstwo w turnieju wywalczyła drużyna MKS Szczawno-Zdrój. Na drugim miejscu uplasował się UKS Mikst Międzychód, a na trzecim Basket Kruszwica. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Oliwia Witt.
Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę. Drodzy Państwo, czerwiec to bardzo pracowity czas dla naszej redakcji, dlatego prosimy o wyrozumiałość i już teraz zapraszam na 104. odcinek Ekspresu Międzychodzkiego za 2 tygodnie. Do widzenia.